A co tu się do cholery dzieje?
Dzień dobry.
Jaki k***a dzień dobry? Zabawiasz się pod moją pościelą, a teraz mi rękę podajesz? Chłopaku, jestem twoją macochą! Co ja powiem twojemu ojcu?
No i tam nie trzeba nic mówić nikomu.
Ja pierdolę. A ty co tam chowasz?
Aksamitny krem z chrupkami. Można wcinać go łyżkami. Tak dobre, że lepiej się nie da.
Siemanczko, korzystając z okazji, że mam dzisiaj dwie wspaniałe panie u siebie na siłowni, oczywiście miały już swój trening, ale że ja jestem już na miejscu, to zostałem wykorzystany do tego, żeby oczywiście pośmiać się ze mnie i upokorzyć mnie w różnych konkurencjach. Nie wiemy tak do końca, co będziemy robić, będziemy działać spontanicznie, ale pomysły padały takie, że zrobimy jakąś metodą progresywną różne ćwiczenia wielostawowe, czyli żadnych maszyn, może jakieś pompki, może jakieś siady, może jakieś drążki, coś takiego.
Podciągania.
Także tyle.
Bierzemy się do roboty.
Zapraszam. Dokładnie. Uznaliśmy, że chwyt dowolny, czy taki, w którym każdy się czuje, powiedzmy, najodpowiedniej. O, zaczynamy z własnym ciężarem ciała w formie, powiedzmy, takiej rozgrzewki, a potem będziemy robić po parę, czy tam po jednym powtórzeniu, po prostu dokładając ciężar, nie? Chcecie skrzynię jakąś?
Chcesz to robić bez?
Nie, się
Czy skakać?
Tak.
Tak czy nie? Czy nie doskoczysz?
Ja tam nie wiem. <laughs> Nie skoczę chyba.
No patrz!
No dobra.
No i dobra. Powiedzmy jedynkę, dwójkę i potem dokładamy po 2 kilo. A, to już jedziemy na maksa. No dobra.
Ania, zostaw sobie siły na później.
Czyli, że co, ile mam się razy pociągnąć? Dwa razy?
No nie no, po prostu dokładamy po 2 kilo, nie? Ale robimy choćby po jednym powtórzeniu.
Jestem niższa.
Zawsze możesz wykorzystać raka jako element, powiedzmy, żeby się wspiąć, no.
Podstać ją!
Oczywiście, że tak. O Jezus, to nie będzie.
Uaa!
Mam cię. Ale to takie tłuste, kto to miał takie łapy z tych chipsów?
Jest i ona.
Chipsy, no co ty? Jedynka i starczy. Pa jak jedzie, pa jak jedzie, ja się podciągać.
Co, dwa razy? Raz tylko? Dobra.
No tak, no bo dokładamy progresywnie po 2 kg, nie?
Okej. Aż sobie uskoczyłem.
No dobra. No bo...
Tu masz kamizelkę, trzymaj.
No. Ile tu jest?
20.
20? No to jedziesz.
To może zrobimy tak. Ja 20 i dokładam, a wy 2.
Ania. Ania leci. I ty później też następna 20, tak?
No tak powinno być właśnie.
A co myślę, że też dwa będziesz dokładał?
Dobra, to jak mam dokładać, powiedzmy, co wasze dwa ja mam coś dokładać, to zrobimy tak, że jadę dyszka, 20, 30, 40, 50.
20.
A wy dokładacie po 2 kilo. Czyli ja po 10 kilo z każdym tym, a wy po co 2.
Dobrze.
Pasi?
Deal.
Ale to przypomina pasztet, nie? Wystarczy się śmieją, że to jest jak...
Ja? Przepraszam, ja?
Że to jest jak pasztet!
Kaszanka!
Dobra, już nie tłumacz. Dzięki.
Dobra, lecimy, ja sobie dyszkę machnę. Szybką.
To jest jeszcze więcej.
Zobacz.
To musisz wyjąć, no.
Ja mam dychę zaliczoną, teraz dziewczyny po 2 kilo.
Dopiero potem... O!
O, super.
Na wysokość czy jeszcze?
Nie wiem, sprawdzam.
Pięknie. A tu u góry jest cieplej.
No właśnie ślisko strasznie, mi się ręce tam ślizgają.
Ona mówi cieplej, a to już wszystko.
<laughs> Nieważne.
Nie, jest okej.
Po jedno powtórzenie, tak?
Tak, i progresujemy.
Okej.
Czy pani życzy magnezję, żeby nie marudziła?
A?
Tak, ja też.
Poproszę. A widzisz? No, nie tylko ja.
Yeah! Poszła, dobra, jeden, jeden miałaś robić! I teraz będzie, że a zrobiłam dwa i dlatego przegrałam.
Spokojnie.
No, masz tą 20 czy tam dziesiątkę teraz?
No, hop, hop.
20, czyli na każde ich 2 kilo ja dokładam od siebie dychę.
Nie wypadnie ci to? O, czekaj, nie trzyma to między nimi. A, wiedziałam od razu, no.
Opuściłem, jak już było na dole.
Aha, okej.
Nie, co?
Ja pierdzielę. Szybko poszło. Dobra, z drugiej strony chyba, no.
4 kilo. Luz.
Trzymam.
A, się nie popisuj. Co to w ogóle? No.
Ja pierdolę, to jest normalnie jego komentarze. Ach, człowiek się stara zaimponować. Ale nie, nie da się. No dobra.
Mamy dwie dychy i dycha, żeby nie było.
Mamy 6 kg w kamizelce.
Yeah. Yeah.
Lekko czy ciężko?
Lekko.
Yeah.
Yeah.
Dobra. 40 polskich kilogramów złotych materialistko.
Jaki jest twój rekord u Seby?
60 z hakiem. 60,5 chyba tam daliśmy.
No, to już będzie ciężkie.
Jesteś zwycięzcą.
No!
Super.
8 kilo. 8 kilo.
Kiedyś zrobiłam podciąganie z 20-kilogramowym ketlem.
No, widzisz? A ty co?
Ale to było bardzo dawno, było chyba z...
Kurwa!
Jej, jej, jej!
Zły przelicznik zrobiliśmy, miałem dokładać po 5. Ja jebę.
Ciężkie jaja.
No, to pod bloku już takie, wiesz.
A, już jakieś takie, no. A, to właśnie jakieś takie
O.
O.
zarzucone to było.
Nie no, z pełnego zwisu.
Te?
10? 10.
O Jezu! To już jest ciężko.
O, no to już było z podskoku.
To było z podskoku?
No, nie było ze zwisu. Ale zaliczamy oczywiście, bo to nie ma... Nie, przepraszam.
Czemu się na mnie patrzysz?
W ogóle to... Ja źle widziałem i to na wzrok już padło po prostu.
Żadne.
Za ciężkie te jaja czerwone.
Do it, do it, do it, do it, do it! Yeah!
Jestem.
Broda nad drążek?
Co?
Nie było brody nad drążkiem.
Jak nie było? Pokaż, Michał.
<laughs>
Patrz, jak szuka, patrz jak szuka.
Co, widziałem, gdzie się zatrzymałaś, no.
Tu z podskoku? Tu z...
Nie, ja już po prostu wiem, że 60 nie pójdzie, dlatego już...
Wagonowi po prostu zaczyna już brakować siły na te krążki, co sobie założył.
Tak, jaj, jaj, jaj!
Ja pierdolę, czuję się jak w jakimś westernie, ty!
Cowboy!
Come boy!
Cowboy!
No.
Czekaj, spokojnie.
Ponarzekałeś, teraz to na wysoko, bo podniósł sobie tu, to nie wisi. O, dobra. O, nie było brody.
Nie było.
To było z wyskoku!
Nie, nie, nie.
No, to było takie mniej więcej jak Justyna zrobiła ostatnio, nie?
A ja to się nie znam, teraz ty.
Było czy nie było?
To już będzie koniec na ten odcinek, myślę.
Nie, nie, co ty? Ja gdzieś... Tu gdzieś miałem drążek, no zabrakło. Odpadłem!
Cukru!
Odpadłem, przetrwają tylko najsilniejsi.
Jednego tu.
Wiecie, magnezja to jest plus 100 do mocy. Okej. Dobra.
O!
Jest. O.
Czyli Ania na razie numer 1, zobaczymy, co Justyna pokaże.
O, dobra, już tylko czeka, że mi się nie udało, nie?
Nie to ćwiczenie, nie to ćwiczenie! To nie to ćwiczenie. No!
Jej!
Jadą dalej, kolejna. Macie 12?
Widziałeś?
12?
Ponad?
Tak, 12 kg było? No to 14 i... Ja już mam luz.
14 kg.
Pringlesa.
Zostaw ten doping! Doping! Jak to ma potem nie iść?
Przepraszam.
A potem stoi przede mną i jej się odbija taką cebulą.
Obrzydliwe, nie?
No przecież ja nie wiem, no. Ja rozumiem, żeby się browarem odbiło. No.
Lepsze to niż twoje bąki.
Ty nigdy nie wąchałaś mojego bąka, a Sebastian Kot może ci coś o nim powiedzieć.
O nie. Czuję, że to z palcem w dupie zrobię.
A palca w dupie nie masz.
Patrzcie!
No!
O, jest! Tak jest!
Wagon, jak to jest? Zrobiłeś najwięcej, a przegrałeś.
Czasami tak w życiu bywa, no. Co mam powiedzieć, no. Ja umiem przegrywać.
Ale nie zdarza się.
To nie tak! Miał być trening z własną masą ciała, jak widać bardzo nam się nie udał.
Co?
No przecież to nie jest własna masa ciała.
Punch. A, przepraszam, no tak.
No. Więc dipy, jakbyśmy mieli robić, to też chyba jakąś metodą progresywną. Ciężar do pasa.
Dziewczyny po piątce, Waguś dwie dychy.
Po piątce?
No dobra.
No.
Dobra, czyli ustaliliśmy tak z dupy całkowicie, bo nie wiemy, no nie umiemy tego przekalkulować, więc zrobimy tak, że robimy dipy, ja dokładam standardowo dwie dychy, dziewczyny dokładają po piątce do swoich pompek na poręczach.
Ja to ma jakiś przelicznik dziwny.
Grzechu, ile?
No 20, tak jak się dogadywaliśmy.
Medytację podciągnąć.
One piątkę, ja po 20, nie? O Boże.
A my do czego mamy to dowiązać?
Do warkocza.
No ładno. Żarty żartami, ale nie wiem gdzie niby.
Ale... No przecież daję wam pas.
Do stanika mam coś włożyć?
To znaczy, to jest normalna twoja dieta?
<laughs> To rozpisaną dostałam dietę od wagona. I on się właśnie tak stołuje.
No, było jeszcze KFC, ale zdążyliśmy już się z nim rozprawić. Dobra, teraz chipsożerca.
Już skończyłam, proszę bardzo.
Keep going, girl!
Ja tego nigdy nie robiłam. No dobra. Dobra, dobra.
A jak się nie podciągała, nie? W ogóle. Oszust. No.
Znaczy, no nie robię tego na co dzień na treningu. Bardzo proszę.
Powiedz, co robisz?
Do 40 nakładam.
Nie wiem, co zrobić.
Tu jest jeszcze...
Uważasz, że to jest sprawiedliwy przelicznik?
No, myślę, że tak, no.
Sam go wymyślił.
Tak. Nie, spoko, czemu nie?
Czujesz się mocno w tym ćwiczeniu?
No bo gdzieś, no wiesz co, może nie w obecnym stanie, ale był kiedyś czas, kiedy miałem cały triceps jeszcze nieporwany, to robiłem seryjki, powiedzmy takie ze 120 po 6 ruchów. Więc myślę teraz z tym rozjebanym tricepsem stówkę powinienem na raz zrobić jeszcze.
Widzę tu wiązanie tricepsa.
Nie, to jest tylko kompresyjne, bo on mnie...
Na cholerę komu operacja, jak można sobie związać, nie?
<laughs> No kiedyś wiązaliśmy sznurówkami przecież, nie?
A ludzie ciężką kasę wydają na operowanie tego, nie?
No ja zwiążę sznurówką triceps i chuj.
Ile taka sznurka kosztuje? 5 zł?
Trzecia głowa wyrasta. O! Czekaj. Ja, tak to ma być czy nie? Czekaj.
Mocniej, mocniej.
A minę dobre?
No spoko.
Czuję, że będzie ciężko, bo się...
Jak paleciak wyglądasz.
Czuję, że będzie ciężko, bo się nie odlałem.
No. Jestem ten ból.
Ale tu loto?
Co to za bujak? Co to w ogóle było? To nawet nie było poprawnie technicznie.
Co było? Przecież jeszcze z pauzą zrobiłem na dole.
Przecież ty się bujałeś tak, że prawie wyleciałeś z tych, no, z
Jak Jezu.
Co?
tych poręczy.
Przecież ja zrobiłem jeszcze z pauzą na dole.
Naprawdę?
Przestań się bujać jak...
No patrz, przecież zrobiłem z pauzą.
Bujasz się jak pawian na drzewie.
Co?
Gdzie tu jest?
No to, co to jest, to jest to?
A ja nie mogę, ja muszę mieć nogi zgięte, bo...
Ja nie wiem, no, to jest jakoś dziwnie, no.
To była zagrywka, żebym zrobił jeszcze raz i się zmęczył, tak?
No patrz, no.
Wiedziałem.
A ty żresz ciągle.
No.
To jest fit.
Wsiód!
<laughs> Kurwa.
Wagona. Wagona.
Na pewno, no.
Ta, czarny!
Już mi to przestało smakować, żeby ja zaraz.
A tobie teraz 10?
Ania, ile?
No 10 kilo, ale no, zobaczymy, co z tego będzie. Czy coś z tego będzie? No spoko.
Luz, nie?
Luzik. Luzik w majtach.
Dobra. Mieliśmy 25, 25, 10, czyli... Za dużo matematyka. 160, nie?
Oj, co ci spadło?
Ała, mój triceps, kurwa!
Niezaliczone!
Czemu ja zrobiłem, ale...
Co to miało być?
O, zrobiłem.
A gdzie Ania?
A, mi zabolało.
Ania się pyta.
Ale zabolał, skurwiel.
Co się stało?
Przeskoczyło mi coś tam, ale to... Widziałeś, że mi tak przeniosło? Nie, dokładamy, zrobimy. Luz.
No co to ma takie znaczyć?
W sensie, że łatwo.
No. <laughs> Pod wrażeniem, wow.
Że...
Fakt, że nie za głęboko, że takie nie na zaliczenie, ale...
No ale jak takie robimy, to takie robimy, przecież ja was obserwuję.
Ej, ja robię bardzo głębokie.
Tak, no głęboko, tak.
No, ja się tak...
Grzesiu, uważaj, żebyś sobie nie przyczasnął jajeczka.
U siebie się tak wydupałem. Dobra.
A potem facet.
Mamy 7,5 i piątkę.
Piątka. Gdzie?
Spadłam z wrażenia.
Oh mein Gott! Nie mein Gott.
Rajdy ci spadają.
Tak, będziesz miał wrób hydraulika.
No zrób tutaj.
Pamiętaj, bez bujania się!
No.
Jezu, czy brama wytrzyma, czy brama wytrzyma?
A,
Widzisz?
Oj, tak nie.
kurwa.
Bez tego kopnięcia już gorzej, nie?
Nie.
Na końcu, no.
Nie. Nie wyprostował.
O, ty kurwa, zapomniałem o tym. O.
Dobrze, to już pewnie będzie moje ostatnie powtórzenie z obciążeniem 20 kg, ponieważ
Ktoś musi się podłożyć.
jeszcze nigdy nie robiłam dipów z takim obciążeniem.
To się skończyło.
Mogłaś spróbować głębiej, może faktycznie jakbyś zrobiła głębiej, byś...
I believe I can fly.
Co?
<laughs> Ania, co poszło nie tak?
No, tory były krzywe.
Skąd to
Też o tym pomyślałam!
Tory były krzywe, no.
Skąd to zwątpienie? Raz czy drugi ci nie wyszło. Musisz iść i walczyć.
Idziemy. Jeszcze raz. <laughs> Nie, to już jest za ciężkie. Nie, serio.
Dobra.
Waguś, masz już drugie miejsce.
Co?
Co najmniej.
Nie no, tej 80 mojej nie zaliczamy. Nie doprostowałem tego łokcia.
Jak? Nie doprostowałeś?
Prawego nie doprostowałem.
No dobra, to masz drugie miejsce ex aequo za nią.
No. No dobra, ej, w sumie... Mam srebro! O Boże. Mhm.
Uff.
A, zmniejszamy wagę, wiadomo. Najpierw natłuszcza poręcz. Najpierw natłuszcza poręcz. To jest...
Nie wiem, co z tego wyjdzie. Dobra, dobra, idę. Idę, idę.
Dobrze.
I co, jak z głębokością? Panie sędzio?
Słabo.
No,
Słabo.
Kurde, ale
kiepsko, nie?
Nie zaliczamy, nie zaliczamy.
zrobiła. Ale hamuwa, no.
Ale pytanie, czy tak się spina na dole, że nie jesteś w stanie dobić?
Co? No.
Chyba tak, nie? Bo to już wyglądało, że się rozciągnęła na maksa.
Tak.
Czyli można powiedzieć tak, no. Wygrał znowu oszust Justyna. A my naturale mamy drugie miejsce, ex aequo. Tyle.
O, dobrze, cwaniaczku, dobrze, dobrze.
Patrzcie, sobie magnezji, a nam kurwa chipsów na poręcz.
Wytarłam przecież, ja nie wiem.
Da. Ostatnie, do czego doszliśmy, wynieśliśmy sobie, będziemy robić na paraletkach pompki Męskie, czyli normalnie w oparciu o nogi, nie o kolana. Przelicznik mamy 25 kg dla mnie, 10 kg dla dziewczyn. W sensie dokładamy po talerzu na plecy, no i robimy pojedynce. Dawaj! Idziemy!
Gdzie mam ci to walnąć?
No gdzieś tu na garba, nie? <laughs> Na Quasimoda. No.
Ale przeczekaj, bo to zaraz spadnie.
A weź dupę wyżej.
No właśnie. No przecież on się z brzucha odbija, przecież ja to widzę.
A weźmiesz to, czy nie?
Aha, przepraszam.
A się z brzucha odbija. Bo to jest bench press.
Tylko nie wznieć ognia.
Dobra. Dawaj, bo tam ubędzie kilograma jakiegoś.
Nie, ja teraz nie muszę.
Ready?
A, pali!
Pali?
No bo rozgrzał.
Rozgrzał.
A, bo rozgrzał, wiadomo.
A, tak gorący to przecież.
Tylko że tutaj też jest metalowe, będzie zimne.
Dawaj to.
Ale usłyszmy to. No widzisz, też tricepsem walczysz.
No właśnie.
No co, no i te 50. Dwie czerwone. Ania, dasz drugą, żeby już na dwóch nie nosiła?
Daj.
No hej, kurna, praca.
Chcesz zaprosić?
No, kładź. O ty chuj.
Co? Co? Co?
Co ty robiłaś?
Uwaga.
O Jezu!
O!
No, a teraz co powiesz?
Jest?
Dobrze.
A nie wiem, czy do końca to tak było.
Ale to nie było do końca.
Powtórz, powtórz.
No.
O, teraz tak.
O, teraz tak.
Pierdolę, to są...
Żyjesz, Grzechu?
Ale to już rzuciła, aż mnie chyba jebło w plecach. Dobra.
Bo to jest, wiesz...
Lepiej plecy niż drugi triceps.
Dobrze, że byłem tak, a nie tyłem.
Co my teraz mamy wziąć?
No właśnie, jakie chcecie tą dwudziestkę?
Ja sobie pozwolę ubrać bluzę i możecie ładować na mnie.
Możecie ładować na mnie. No to zabrzmiało jak na Pornhubie.
O Jezu, ty tylko o jednym, tylko jednym, już nie wyżywię tego.
To ty pokazałaś trzecią nogę! No!
What the fuck?
O co chodzi z trzecią nogą, Grzechu? Bo widzowie nie wiedzą.
Jesteś normalny.
No co no, Justyna się chwaliła swoją rzeszą fanów. I mówiła, że jeden taki wysłał jej po prostu filmik z trzecią nogą.
I to był on. To był wagon. No, taka jest prawda. Tylko to nie bardzo przypominało nogę.
I mówi tak, ci ludzie to są jacyś pierdolnięci, ale ten akurat no...
Ja pierdolę.
Justyna, czy to jest prawda?
No nie, oczywiście, że nie. Nie wierzcie temu kretatowi.
Pokaż, pokaż tą wiadomość.
<laughs> Jaką wiadomość?
Nie.
Tak samo się dać?
Aniu?
W gumie?
Jak?
Przykro mi bardzo, to nie jest ten dzień, to nie dzisiaj.
Nie, trochę niżej.
Okej, żeby ci nie spadło.
Niżej trochę.
No dobra, jest okej. Jedziemy. No ale rzuciła...
No nie, dobra.
No.
Dobra, dobra.
Kurde!
No.
Bo wiecie dlaczego? Bo mi to trzymał tam, trzymał, już stałam, to już nie mogę, nie mam siły. No nic, no cóż. Dałam mu wygrać, żeby nie płakał.
Czyli ja muszę teraz zrobić, żeby wygrać.
Oszust jeden.
Chyba wygrałeś. Bo robiłeś pierwszy.
Wygrałeś.
Tak jakby, no właśnie. Nie musisz robić. Dzięki.
No dobrze. W końcu mi się coś udało.
Ale że to było punktowane razy 3, to wagon wygrał cały turniej.
Dokładnie, gratulacje.
Ale ja nie chcę tak. Ja tak nie chcę. Ja czuję się, że to jest niesprawiedliwe.
A jak, nie udawaj.
Ej.
Tak, nie udawaj.
No i co? Myślę, że taki odcinek spontaniczny, a nawet w miarę wyszedł, bo tak się obawiałem, że będzie znowu nudno.
Nudny znowu.
A jednak jakoś to się udało. Także może macie wy jakieś pomysły na odcinki tego typu, bo pewnie się jeszcze tam kiedyś razem spotkamy. Możecie zostawiać pomysły w
Pewnie tak. Nie.
W komentarzach.
komentarzach. Znaczy ogólnie my chcemy zrobić z Justyną 1/4 mili. Jej Panamera kontra Krysia. Tam jest różnica bodajże 0,7 sekundy na setkę, więc możemy zrobić. Ale ona nie ma procedury startu, więc damy radę. A wy możecie zostawiać swoje...
Na pewno. Ja chciałam tylko zaznaczyć, że mam licencję wyścigową, więc...
No ja mam paszport Polsatu i co?
No właśnie, więc chyba nie będę podejmowała tej.
<laughs> Dobrze. Więc pomysły w komentarzach, a tymczasem zostawiacie łapki w górę, subskrypcję tu, tu i coś jeszcze, i dzwoneczek tam jeszcze taki.
I tam.
Także tyle. Do następnego.
<laughs> Dzięki bardzo.
Trzymajcie się.
Ja jej posłałem buziaka.
KFD, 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 KFD.